Bohaterem nagrania jest Ryszard Petru. Ryszard Petru, człowiek, który miał walczyć z deficytem budżetowym, a zagłosował za jego podniesieniem. osiemnastego stycznia Sejm przegłosował ustawę budżetową, w której zawarty jest rekordowy, największy w historii deficyt budżetowy sięgający stu osiemdziesięciu czterech miliardów złotych. To jest budżet oczywiście na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Dla porównania w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim deficyt budżetowy sięgnął sześćdziesięciu ośmiu miliardów złotych, więc mamy rok do roku wzrost z sześćdziesięciu ośmiu na sto osiemdziesiąt cztery miliardy złotych. Dlaczego to jest tak szokujące, że Ryszard Petru zagłosował za tak wysokim, rekordowym deficytem budżetowym? Rzecz w tym, że Ryszard Petru całe swoje zawodowe życie poświęcił gospodarce. Napisał na ten temat książkę. Ja tylko co skończyłem czytać książkę Ryszarda Petru, Gospodarka zwycięży, w której tłumaczy idee wolnorynkowe, pisze o tym, że deficyt budżetowy może wpływać na zwiększenie inflacji. Tutaj zacytuję Wam bardzo skromny fragment ze strony trzysta dwudziestej. Ryszard Petru tłumaczy: aby uniknąć pułapki zadłużenia, konieczne będzie szybkie porzucenie rozrzutnej polityki budżetowej, jaką prowadzi rząd Mateusza Morawieckiego. Facet na ten temat napisał książkę, a następnie zagłosował za największym w historii deficytem. Sam Petru tłumaczy to w ten sposób, że musiał zagłosować za tym budżetem, ponieważ gdyby tego nie zrobił, prezydent Duda mógłby rozpisać nowe wybory, a w wyniku tych wyborów mógłby wygrać PiS. Podsumujmy. Jak oceniacie taką konstrukcję logiczną? Petru głosuje za największym w historii deficytem budżetowym, ponieważ nie może doprowadzić do przedterminowych wyborów, w których mógłby wygrać PiS. PiSu do władzy nie można do-, dopuścić, ponieważ lekkomyślnie zadłuża Polskę. Jak Wam się podoba taka konstrukcja logiczna? Czy to jest zdroworozsądkowe? Czy to jest racjonalne? Bardzo proszę Was o komentarze. Kupiłem ostatnio miesięcznik. Zielony Sztandar. To jest miesięcznik dla starych komuchów. I na okładce tego miesięcznika Trzecia Droga idzie wspólnie po zwycięstwo w wyborach samorządowych. Proszę Państwa, to jest miesięcznik, wcześniej był to tygodnik, który był wydawany przez cały okres Polskiej Republiki Ludowej. Nazwy nawet nie zmienili i Wcześniej to, to jest gazeta, która chwaliła Cyrankiewicza, Bieruta, Gomułkę, w późniejszym okresie Jaruzelskiego i Pawlaka. Teraz pieją z zachwytu nad Szymonem Hołownią, nad Kosiniakiem-Kamyszem, nad bohaterem naszego nagrania Ryszardem Petru. Nie pozwólmy, aby zieloni z zewnątrz, a tak naprawdę czerwoni w środku wygrali kwietniowe wybory samorządowe. Weźmy sprawy w swoje ręce, wystawmy swoich kandydatów do sejmików wojewódzkich, do powiatów, do rad miasta i przynajmniej podejmijmy poważną próbę wygrania tych wyborów. Greś, Rafał, IDEA. Zapraszam na mój kanał.